Nie wiem, ile masz lat, ale jeśli masz mniej więcej tyle co ja, to możesz mieć takie wrażenie czasem, że idziesz do lekarza albo, nie wiem, do urzędu i przyjmuje cię, obsługuje jakiś dzieciak, małolat.
Jakiś małolat, no. Ale tak naprawdę jak nie skorzystasz z tej porady i jak się odwrócisz napięcie, to stracisz.
No tak, łatwo jest nam nie doceniać kogoś, prawda?
Mhm. Szczególnie jak ktoś jest młodszy i taki, co on może wiedzieć o życiu?
Prawdziwa tożsamość. Osobiste studium biblijne na cały rok.
Czy znacie jakieś relacje mistrz-uczeń z Biblii? Na pewno Jezus, nie? Jezus i uczniowie to taka pierwsza rzecz, która przychodzi na myśl.
No tak, pierwsze skojarzenie.
Są jeszcze jakieś?
No zdecydowanie jest ich wiele, natomiast to, na co chcielibyśmy <laughs> zwrócić uwagę w tym studium, to relacja, która wiązała Pawła z Tymoteuszem. Tymoteusz był młodym chłopakiem, nie wiem ile miał lat. Paweł obdarzył go zaufaniem i powierzył mu, jego opiece powierzył, takiej duszpasterskiej opiece młodemu chłopakowi, powierzył zbory gdzieś tam w Efezie.
Mhm.
I dochodzi do sytuacji, kiedy Tymoteusz, jako ten młody chłopak, zmaga się z tym, z czym się zmaga lekarz albo urzędnik, do którego ja wchodzę. Że staje przed nim ktoś starszy i próbuje udawać, że nie wiadomo kim jest. A tak naprawdę to przecież on sam miał powierzone ważne zadanie od swojego mistrza, tak? E, wiadomo, że jego głównym mistrzem był Chrystus. Zresztą Paweł wszystkim powtarzał, że jeśli chcesz kogoś naśladować, to mnie naśladuj tak, jak ja Chrystusa naśladuję. Niemniej jednak dostał powołanie od Pawła. Paweł o tym pisze nawet, żeby pilnował i nie zaniedbywał tego daru łaski, który jest w nim, który został mu dany przez proroctwo z nałożeniem rąk starszych. W dwóch miejscach no, Paweł o tym wspomina.
Mhm.
No i tenże Tymoteusz w jakiś sposób musi sobie radzić z tymi, którzy są od niego starsi i którzy go lekceważą ze względu na jego wiek.
No. No tak łatwo jest lekceważyć taką młodszą osobę, nie? Tak patrzysz na nią, widzisz, sobie myślisz, no co ona może wiedzieć, nie? Ty już masz takie doświadczenia, już tyle przeżyłeś, a tam i tutaj będzie, nie wiem, mówić rzeczy.
Tak.
I myślę, że myślę, że Tymoteusz po prostu miał taką presję i czuł się tak trochę, no nie na miejscu, nie?
Wymądrza się. Mhm.
Ale Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza, w czwartym rozdziale i dwunastym wierszu, powiedział Tymoteuszowi: nie pozwól się lekceważyć z powodu młodego wieku, ale bądź dla wierzących wzorem w słowie, w postępowaniu, w miłości, w wierze i w czystości.
Mhm. Mhm.
Nie pozwól się lekceważyć i jednocześnie możesz być nawet wzorem dla nich, więc...
Mhm.
Mm.
No właśnie, to jest to, co dla mnie jest ciekawe w tej myśli, to jest zwrócenie Pawła uwagi na to, że Tymoteusz ma się czym wybronić, bo może się wybronić tym, że będzie postępował w czysty sposób, że będzie ich kochał, że będzie chodził w duchu, w wierze i w czystości, będzie pilnował tego, żeby oni zachowywali się tak, jak Paweł im to polecił.
Mm.
Czyli swoją postawą będzie budował zaufanie do siebie i swoją postawą będzie podkreślał swój autorytet wobec tych ludzi, który został mu nadany przez Pawła.
Hmm. W Ewangelii Jana Jezus daje nowe przykazanie.
Mhm.
Mówi, kochajcie się wzajemnie, kochajcie jedni drugich tak, jak ja was ukochałem. I potem wszyscy poznają, że jesteście moimi uczniami, jeśli jedni drugich darzyć będziecie miłością.
Mhm. No i zobacz, on też nie daje im wizytówek z napisem, to jest uczeń Jezusa, tylko mówi, że sposób, w jaki będą się zachowywać, sposób, w jaki będą się odnosić do innych, będzie uwiarygadniał ich jako uczniów Jezusa, nie? To jest ciekawe, bo jest bardzo podobne do tego, o czym rozmawialiśmy przed chwilą w kontekście Tymoteusza i Pawła, że to nie, nie sama wizytówka i nie to, jaki jest jego status społeczny i nie to, ile on ma lat, ma go uwiarygadniać, ale właśnie jego postawa i właśnie to, w jaki sposób on traktuje innych.
W Biblii jest mnóstwo rad, które mówią o tym, jak powinniśmy traktować innych ludzi, jak patrzeć na nich z miłością, jak patrzeć na nich w sposób duchowy, żeby widzieć to, co Bóg widzi w nich i wydobywać z nich całe piękno.
Mhm.
Ale ja myślę, że czasami sobie tylko myślimy o tym, że to jest do naszych właśnie braci, nie wiem, gdzieś wokół, mam na myśli po prostu do ludzi dorosłych. A rzadko myślimy o tym jako o czymś, co jest powiedziane do wszystkich ludzi, czyli do dzieci tak samo.
Mhm. Prawda?
I myślę, że też po tym mogą nas ludzie poznawać jako uczniów Jezusa, że będziemy się odnosić z miłością, z, kochać jedni drugich tak jak Jezus nas ukochał, właśnie w stosunku do dzieci, prawda?
Mhm. No tak. I tu chyba nawet nie chodzi tyle o to, że mamy się w jakiś konkretny sposób od-, odnosić do naszych dzieci, chociaż i takie teksty będziemy przytaczać zaraz z listu do Kolosan, ale po prostu mamy nie sprawiać, że ktoś będzie się czuł gorszy albo mniej znaczący, a, a jednocześnie, że my się będziemy wywyższać i czuć się lepsi i wyżej, bardziej znaczący, tylko z tego powodu, że jest między nami różnica wieku, nie?
Mhm, mhm. No i też myślę, że jeżeli traktujemy dzieci jako, no tak z przymrużeniem trochę oka, w ogóle w życiu człowieka chodzącego z Bogiem, to możemy nie odebrać mnóstwa rzeczy, które Bóg chce przez te dzieci zrobić dla nas, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Przez dzieci, myśląc o dzieciach małych, myśląc o dzieciach już takich dorastających, często możemy siebie ograniczyć po prostu, nie ufając temu, że Bóg może przez nich do nas mówić i że On może mówić wielkie rzeczy, że On może coś, wiecie, no, Duch Święty może usługiwać tak samo przez dzieci.
Mhm.
Jeżeli dajemy Mu przyzwolenie, jeżeli dzieciom damy przyzwolenie do tego, to będziemy mogli po prostu być ubogaceni, bo taki młody Tymoteusz, pomyśl sobie, kto jest takim Tymoteuszem w twoim życiu, może naprawdę być wzorem dla ciebie i możesz nauczyć się coś od niego, jak go zapytasz, jak Dasz mu przestrzeń, żeby on ci coś opowiedział, jak on to robi.
Mhm.
I naprawdę Bóg może użyć taką młodą osobę do tego, żeby się ciebie też coś nauczyć.
Mhm. Dobrze, że ta kultura się zmienia, prawda? Bo my też odnotowujemy w ostatnich czasach w tym naszym polskim ewangelicznym jakoś tam chrześcijaństwie ten ruch Kościoła Dziecięcego, który kształtuje świadomość dorosłych, że ten sam Duch Święty, który mówi do ciebie, mówi również do twojego dziecka.
Mhm.
To dziecko może mieć dosłownie kilka lat i może słuchać głosu Bożego i Duch może mu mówić, Bóg może do niego mówić rzeczy znaczące dla całego Kościoła, nie tylko dla niego samego. I że mimo to, że dzieci są małe i noszą małe ubranka, to nie, nie mają małego duszka świętego, takiego duszka świętuszka, tylko mówi do nich ten sam Duch Święty, ten sam, który wzbudził Chrystusa z martwych, mieszka w nas i może mieszkać w nich, kiedy one go zapraszają i może przez nich działać i mówić do nas.
No tak, dokładnie.
Zresztą, jeśli Bóg mógł przez osły mówić, ale znowu przecież mamy nie poniżać i nie traktować, nie lekceważyć dzieci, prawda?
No wiesz. No właśnie.
Więc darujmy sobie to porównanie.
Oj tak. W liście do Kolosan, w trzecim rozdziale, dwudziestym pierwszym wierszu jest taka konkretna rada do rodziców, do ojców wobec swoich dzieci.
Mhm.
Myślę, że nie tylko swoich. Ojcowie, nie wywołujcie u swoich dzieci rozżalenia, aby nie uległy zniechęceniu.
Mhm.
Co o tym myślisz?
No, pytasz mnie jako ojca, tak?
Oczywiście.
No, y, oczywiście, że mam sobie wiele do zarzucenia, ale znowu, czy powinniśmy się pogrążać w takich postawach, żeby sobie coś zarzucać, czy raczej otrzeźwieć po prostu, potraktować to jako sole trzeźwiące i poskładać te klocki, o których teraz rozmawiamy, tak, że Bóg chce ci usługiwać przez dzieci, Bóg chce, żebyś ty usługiwał dzieciom. Dzieci są takimi samymi ludźmi, jak ty jesteś i Bóg w taki sam sposób chce ich używać. Co więcej, Jezus, kiedy był z uczniami na ziemi, powiedział, jeśli ktoś się nie stanie taki jak one, jak one są ufne, jak one są bezpośrednie, jak są szczere, jak potrafią wskakiwać w ramiona Ojca.
Mm. Mhm.
Więc rzeczywiście nie pobudzaj do gniewu swoich dzieci. Tam jest w którymś momencie, ty przeczytałeś, żeby nie uległy zniechęceniu. W innym przekładzie, ja to szybko otworzę. Tak, w innym przekładzie jest napisane: ojcowie, nie pobudzajcie do gniewu, czyli nie, nie jątrzcie, nie drażnijcie swoich dzieci, aby nie upadały na duchu. E, oczywiście tu nie chodzi o Ducha Bożego, który miałby upaść w tych dzieciach. To, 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 mimo że tak samo to brzmi po polsku, to nie ma tego samego znaczenia.
No tak.
Natomiast rzeczywiście zobacz, że to, co robimy w rzeczywistości fizycznej, w jakiś sposób podburza tą, albo stara się obalić często tą duchową rzeczywistość. Więc jeżeli jesteśmy przeznaczeni do budowania naszych dzieci, do bycia dla nich wzorem, do uczenia ich i prowadzenia, a w rzeczywistości fizycznej robimy rzeczy, które sprawiają, że tracimy z nimi kontakt i że ta relacja między nami, więź z dziećmi jest po prostu naruszona, to blokujemy też możliwość wpływania na nich w sferze duchowej.
No ale też podoba mi się to, te dwa tłumaczenia, jakbyśmy połączyli, to uleganie zniechęceniu.
Mhm.
Też musimy myśleć o tym, że my mamy zachęcać, a nie zniechęcać, nie? I ja to też biorę do siebie, nie tylko, że ty jesteś ojcem, tylko chodzi o to, żeby po prostu patrzeć na drugiego człowieka w ogóle.
Mhm.
I znowu możemy to wziąć właśnie nie tylko do dzieci, prawda? Patrzcie na drugich ludzi, żeby ich, nawet jak coś zrobią złego, no to żeby im o tym powiedzieć, ale żeby ich zachęcać, nie?
Mhm.
A nie, a nie po prostu coś mówić, rozżalić je i zostawić, nie?
Podnosić. Mhm.
One, ludzie nie chcą ulegać zniechęceniu i to nie możemy być tacy, którzy będą to sprawiać, no nie?
Mhm. Jakub w swoim liście w kilku miejscach zwraca uwagę w ogóle na to, że miłość musi być czynna, tak? Że, że nie może być pusta, że nie może być bez pokrycia. I on w tym kontekście się wypowiada w trzecim rozdziale, od piątego do ósmego wiersza przeczytam. Język małym jest członkiem, a bardzo się wynosi. Oto mały ogień jak wielki las podpala. I ten język jest ogniem. Język jest światem nieprawości umieszczonym pośród naszych członków, tym, co kala nasze ciało i rozpala krąg naturalnych skłonności, sam będąc rozpalony przez gehennę. No, to jest wiele odniesień, tak?
Wow.
Wszelka bowiem natura dzikich zwierząt, ptaków, gadów, stworzeń morskich jest poskramiana i jest poskromiona przez naturę człowieka, ale nikt z ludzi nie może poskromić języka. Zło to nieposkromione, pełne śmiertelnego jadu.
Wow. No to bieda z nędzą.
<laughs> Trochę bieda z nędzą, nie? Ale Jakub wyraźnie zwraca uwagę na to, że musisz nauczyć się panować nad tym. Tak jak musisz y, intencjonalnie uczynniać miłość, tak? Musisz tą miłość zamieniać w tą miłość caritas, w tą, która jest czynna wobec potrzeb innych ludzi. Tak samo świadomie musisz używać tego, co masz w codzienności, więc nie możesz puszczać
Mhm.
swojego języka tak, żeby dryfował, żeby robił co chce. Gdzie indziej zupełnie w Biblii jest odniesienie do tego, że język jest sterem okrętu, tak?
Mhm.
Że, że mały ster, ma, mała część okrętu sprawia, że ten okręt popłynie tam, gdzie powinien, albo no właśnie, popłynie to jest w ogóle dobrym słowem, prawda?
Mhm.
Bo zobacz, jak łatwo można popłynąć, gdy zaczynamy w złości odnosić się w niewłaściwy sposób do tych, którzy są na naszej drodze.
Mhm.
Ja tak sobie czytam tego Jakuba dalej i na końcu tego całego wywodu o języku jest napisane, czy z tego samego źródła może wypływać woda słodka i gorzka, czy figowiec, drodzy bracia, może rodzić oliwki, a winorośl figi? Podobnie gorzkie źródło nie może wydać słodkiej wody. I myślę sobie, że tutaj znowu powracamy do tematu tożsamości, do tematu odnawiania swojego umysłu i tego, czym się karmimy, tak?
Mhm.
Bo jak karmimy się Słowem Bożym, jak karmimy się dobrymi rzeczami, to nawet jak gdzieś zabłądzimy, to jakby łatwiej jest wejść z powrotem, przeprosić, bo to też jest ludzka rzecz, żeby przepraszać, przyznawać się do błędów i po prostu iść tą dobrą stroną i żeby wypływały z nas słodkie wody, a nie gorzkie, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli sami mamy w sobie gorzkość i w goryczy żyjemy, no to wypłynie z nas to samo, tak?
Mhm. Jeżeli się opierasz na tych obietnicach, na tym słowie, które jest ci dane, zawsze możesz powiedzieć: nie, nie przyjmuję tego, co ze mnie teraz wypłynęło i to nie jest prawda o mnie, to nie jest to, co Bóg we mnie złożył, więc decyduję się iść w zupełnie inną stronę i przestaję się też potępiać, co sprawi, że będę stać w miejscu i że nic z tym nie zrobię, ale zaczynam, odnosząc się do Bożej obietnicy, wypuszczać słodką wodę z moich ust, prawda?
No dokładnie. Dokładnie tak. Mhm. No i dalej Jakub pisze, że mądrość pochodząca z góry jest przede wszystkim czysta, następnie pokojowo usposobiona, uprzejma, dająca się przekonać, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, niestronnicza, nieobłudna.
Mhm.
A plon sprawiedliwości jest zasiewany w pokoju dla tych, którzy wprowadzają pokój.
Mhm.
Wcześniej jest powiedziane o tym, że ambicje, tam gdzie są ambicje, gdzie jest jakaś taka zazdrość, no to same złe rzeczy wychodzą z tego, tak?
Mhm.
Ale pisze o tej mądrości i o tym, na co powinniśmy nasze właśnie głowy skierować i to jest właśnie coś, co mamy w Bogu, tak?
Mhm.
No i jeżeli takie coś się dzieje, wiedząc o tym i pozwalając wypływać dobrym rzeczom z naszego serca i wtedy, kiedy się napełniamy dobrymi rzeczami, kiedy żyjemy w relacji z Bogiem, no to wtedy będzie wypływać z nas te rzeczy i będziemy je po prostu widzieć.
Mhm. Amen. I jak wrócimy do listu do Kolosan, do trzeciego rozdziału, tylko kolejnych innych wierszy, dwanaście, dwanaście do czternastu.
Mhm.
Dlatego więc przyobleczcie się jako wybrani Boży, święci i umiłowani w litościwe wnętrze, dobroć, pokorę, łagodność, cierpliwość. Czytaliśmy to tydzień temu raptem przecież.
Mhm. Mhm.
Znosząc jedni drugich i darowując sobie wzajemnie, jeśli ktoś miałby coś przeciwko jakąś skargę. Jak Chrystus wam darował, tak i wy. A na to wszystko przyobleczcie miłość, która jest więzią doskonałości. Nie? Więc znowu y, mamy powrót do odnawiania umysłu. Bardzo bezpośredni.
No i popatrzcie, co tam jest napisane. To też nie jest napisane tylko do dorosłych, tylko do każdego człowieka, czyli do dziecka twojego też.
Mhm.
Że no, same dobre rady, nie?
Mhm.
Jak popatrzymy na list do Galacjan sześć jeden, to jest tam napisane tak, jeśli człowiek, to podobna rzecz naprawdę, jeśli człowiek zostanie przyłapany na jakimś upadku, wy, którzy jesteście duchowi, poprawiajcie takiego w duchu łagodności.
Mm. Mhm.
Uważajcie przy tym na siebie, abyście wy nie ulegli pokusie. Że nie jesteś lepszy od swojego dziecka.
Mhm.
<laughs> Możesz po prostu, po pierwsze, że on napisał to do dorosłych ludzi, tak? Bo on napisał to do Galacjan, czyli do ludzi, którzy tam żyli, do dorosłych ludzi.
Tak.
No ale jeśli popatrzysz na to, twoje dzieci też robią błędy. I ty jak masz do nich podchodzić?
Mm.
No właśnie, jeżeli przyłapiesz swoje dziecko na jakimś upadku, że coś źle zrobiło, no to ty jesteś duchowy, myśl o tym, poprawiaj takiego w duchu łagodności.
No, to poprawianie, wiesz, ja tu w tym przekładzie toruńskim mam bardzo fajne, bardzo fajne wyjaśnienia różnych e, greckich słów, czasowników zwłaszcza, e, które są używane w tekście i tu jest takie słowo, które e, możemy przeczytać jako katartizo, to naprawiajcie albo poprawiajcie.
O, masz lepsze coś. Mhm.
I okazuje się, że to jest w języku greckim określenie medyczne i oznacza, słuchajcie, uczynić sprawnym, wzmocnić, naprawić złamanie albo wyposażyć, uczynić doskonałym.
No to nieźle.
Czyli w ogóle nie chodzi o to, żeby komuś coś wytknąć, powiedzieć weź się ogarnij, gówniarzu, bo znowu coś zawaliłeś, musisz to zmienić. Tylko chodzi o to, żeby usłużyć tej osobie pomocą medyczną, tak jak medyk ci kości poskłada i sprawi, że będziesz mógł się zrastać i w pełni cieszyć sprawnością później, tak ty masz w duchu łagodności pomóc temu, kto upada.
Hmm. No właśnie. No i co? Dochodzimy do końca tego tematu. Wydaje mi się, że dobra nauka dla każdego człowieka, dla każdego rodzica, dla każdego członka w jakiejś społeczności, gdzie są dzieci, gdzie są dorośli.
Mhm.
Uważajmy na nasze dzieci, traktujmy je z szacunkiem, uważajmy je też za dzieci Boga, które mogą na nas mieć wpływ.
Mhm.
My mamy na nich wpływ, ale oni też mają na nas wpływ. Słuchajmy, co mają do powiedzenia, poprawiajmy w duchu łagodności jedni drugich, może czasami od nich możemy jakąś poprawę dostać.
Mhm.
Też fajnie by było ich uczyć, żeby one też nas y, jakoś strofowały czasami, tak?
Na tym to polega.
I pokazywały rzeczy, które możemy zmieniać, bo jesteśmy jedni drugich braćmi. Jesteśmy wszyscy razem ciałem Chrystusa.
Podziel się dobrą nowiną z innymi. Subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i udostępnij ten film swoim bliskim.
Przez osiem tygodni przyglądamy się odnoszeniu do różnych rzeczy. Odnosiliśmy się do pieniędzy, odnosiliśmy się do braku, odnosiliśmy się do porażki, odnosiliśmy się do dzieci, odnosiliśmy się do różnych innych rzeczy, a za tydzień odniesiemy się do okoliczności. Co możemy zrobić, jak powinniśmy reagować na to, co nas spotyka?